Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z Indie Przeglądarka, bo luźna gra, bo tam co innego, zobaczymy, jak to tam wrzucimy do playlisty, tu się obaczy, kabel, nie przeszkadzaj mi. Mamy dzisiaj grę, która nazywa się Operate Now Hospital Surgeon. O, jest polski język, ja pierdzielę, to jest dobre? No to jest dobre. Jest polski język, będę polskim chirurgiem, będę doktor wstrząs. No, dobra, także nie ma co pierdzielić, tych gier z tego gatunku jest mnóstwo, jest po prostu od groma, więc można ciupać ich dużo i będzie fajnie. To co, to zacznijmy może grę play. Nie wiem, co my mamy. Gra zawiera grafiki przedstawiające operację, nie próbuj tego w domu. Okej. Nie mam na czym eksperymentować, więc... Fred! O, tu na lepsze sztuki to muszę zasłużyć dopiero, tak? Dobra, może nie do końca. Fred! Cześć, Fred! Co tam ci? Oto nasz pierwszy dzisiejszy pacjent, ma na imię Fred i ma 13 lat. Miał wypadek, gdy jeździ na deskorolce. Połamałeś sobie <coughs> cipę? Wiem, jestem niedojrzały. I że on jest ten... Tak? Że go lekceważy. Nie, nieważne, nie, nic nie było. Fred ma kilka skaleczeń i siniaków, a co ważniejsze, ma również krwotok wewnętrzny. Jakoś po nim nie widać, żeby był jakoś mocno uszkodzony doł. Okej, musimy jak najszybciej zabrać go na salę operacyjną. Dobra. Szybko, doktorze, rozpocznij, klikając kolano pacjenta. Masz w kolano! Co tam się dzieje? Zacznijmy od małej rany. Wybierz laser i przeciągnij nim po ranie. Patrz, Jezu, muszę mu laserem... O Jezu. O Jezu, o. A teraz użyj wacika na ranę. Czemu laserem? Czemu ja laserem? To... Co? Zniknęła rana! Ja jestem, kurna, cudotwórcą, jestem lekarzem Jezusem. O ja, świetnie, może pora wyleczyć średnią ranę. Najpierw wybierz igłę i dotykaj nią wzdłuż rany. A. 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 Masz 6 szwów, podczas gdy można było to rozwiązać w mniej szwów, ale działa! To działa, więc jest git. Wypal ranę laserem. O matko boska, laser. Kurde, laser. Wyczyścić ją wacikiem. A, dobra. Wacik! Dobra robota, teraz przyłóż lód na siniaka i możemy zakończyć operację kolana. Matko jedyna! Jestem świetnym doktorem, patrzcie! Rany dosłownie znikają z pacjenta. Ja to jest tak, że widzisz tą rękę? Ja dotykam tą ręką i już wszystko jest uleczone. Już nic tam nie ma, już nic, wszystko, ja jestem normalnie... Ja jestem jak ten, jak medyk w TF-ie, to też wszystko dotknę i nie ma, już znika wszystko, jestem cudotwórcą, poważnie.
Dobra, masz tu loda. Dobra robota, doktorze, teraz ta trudniejsza część. Wybierz klatkę piersiową. Będziemy wycinać mu serce. O nie, pacjent ma rany wewnętrzne. Przeciągnij skalpel wzdłuż przerywanej linii, abyśmy mogli pomóc pacjentowi. Dobra. Okej, to nie zadziałało. O Jezu, jak go rozciąłem! Koleś, będziesz z tym żył? Nie ma tu nic nowego, doktorze. Pamiętaj, najpierw użyj igły, potem lasera, a na końcu wacika. Dobra, bo czekaj, bo on mi tu będzie umierał chyba, nie? To ja nie mam, miałbym pozwolić, że mi tu umarł. Ale śmiesznie to ten. Później lasera i wacika. Jest! Wszystko naprawio. Potem powtórz to samą procedurę na ranie szybie. Dobra. I teraz tak. Jest. I tak. Kurde, jestem świetnym doktorem. Czemu mi nie dał?
Nie dało mi ostatniej gwiazdki. No nie.
Czyli muszę to chyba szybciej zrobić. Dlaczego nie mam trzeciej gwiazdki? Dobra, zrobimy to jeszcze raz. Zrobimy to szybko. Zrobimy to bardzo szybko. To będzie tak, tak. I tak, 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 tak. Jest, dobra. Teraz igła. Teraz laser. Trz. I teraz wacik. Trz, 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 trz. Jest, dobra, lód. Jest! Dobra, git. Wejdź, wyjść z tego, teraz to. Skalpel. Tak. Idealnie. I teraz, czekaj. Igła. Tak. Tak. Dobra, laser. Przypal. To. Tak. I tak. I super. To. Tak, dobra, idealnie. Przyjaraj. I teraz tym. Jest! Jest! Czyli pierwsze jest spełnij chyba te. Spełnij założenia zadania. Drugie to jest coś tam. Nie wiem, co to jest, ale trzecie to jest czas. Dobra, to musimy tak się ogarniać, to musimy to szybko robić, jak sprawnie, jak taki dobry chirurg. O, co to jest za lady? Naszą drugą pacjentką dzisiaj jest Eli, ma 15 lat. Okej, czyli jesteś już legalna. Okej, nie da dalej. Eli miała wypadek na rowerze, ma trochę opuchnięć i pęknięte płuco. I ty jesteś w stanie się uśmiechać i oddychać z pękniętym płucem normalnie? I tak wszystko na spokojnie, ty się uśmiechasz. Przecież tu krew powinna tryskać. Boże, ta pielęgniarka jest chora. To wszystko tutaj jest chore. Z kim ja pracuję? Tyle lat studiów medycznych, po to, żeby pracować z idiotami. Ach, skaranie boskie z tymi ludźmi dzisiaj. Dobra, nieważne. Mam nadzieję, że jesteś przygotowany, doktorze. Nie, ale musimy zaczynać. Dobra, najpierw to. Podejrzewam, że trzeba tak zrobić.
Tak. Teraz trzeba jej przyjarać trochę. Tak. Będziesz piękna. Będziesz cudowna. Będzie na bal. Będziesz gotowa, także spoko. To, teraz to. Dobra, rana jest spuchnięta. Przyłóż do niej lód. Co ty robiłaś, dziewczyno? To robota. Dobra, teraz tak, no. Tu nie? To tu, to. O, no, dobra. Teraz znowu loda tutaj. Lody, lody, na patiku. Teraz tak i tak. Coś jeszcze?
O Jezu, ona ma w środku jakieś te specjały, matko, ale ja rozciąłem. Czekaj.
To po prostu trzeba tak to zaszyć? Tak to działa w szpitalach, naprawdę? Wątpię. Podejrzewam, że gdybym spytał jakiegoś chirurga, czy faktycznie w taki sposób leczą rany, to podejrzewam, że odpowiedź dostałbym negatywną. Dobra. Okej, teraz przyjaraj to ranę. Nie wierzę, że w taki sposób się to robi. Te szwy się zostawia, to się skleja, ten... I w ten sposób to działa. Ale to nie działa w taki sposób, że o, tu se laserem, tu ci zlepi. Kurde, ciało to nie plastik, tego nie możesz stopić, żeby to fajnie wygładzić. Nie! Po tym blizny zostają, a tu nie, wygładzone, urna jakbyś gipsem smarował, nie? Tu spoko, tam ten, wszystko idealnie. Ja wiem, że to jest gra,
ale to jest kurna dziwne.
Dobra, mamy nagły przypadek, doktorze. Pacjentka ma na imię Marie i ma 16 lat. Boże, na coraz starsze trafię. Nie no, ta jest za stara. W sensie tamta też była już za stara. Dobra, nieważne. Wybrała się na kemping z przyjaciółmi, ukąsił
jadowity wąż.
Trzeba wyssać jad. Trucizna została usunięta, ale lekarz dotarł na miejsce zbyt późno. O Jezu, uprzedził mnie. Teraz Mari ma zakażenie w kilku ranach. Gdzie ją tą wąż? Ten wąż. O, a no faktycznie, reklama. Musi poczekać. Okej, wróciliśmy do żywych. Szybko, doktorze, zacznij operację. Tak jest. O co to jest? O nie, zakażone rany, osusz je. O, teraz to. Zaszyj, wypal, zdezynfekuj. Dobra, tak, w ten sposób, tak? Dobra, teraz. Teraz. Tak, okej. I tutaj. Tak, weź to wymasz. Teraz igła. Tysz, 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 tysz. Okej. Teraz laser. I teraz to.
Pięknie, idealnie,
dobra, świetnie. Dlaczego nie mam dźwięku, to mi się zastanawia. O Jezu,
jakie tu masz te...
Boże, coś ty z tymi ranami robiła, to jest okropne. Dobra, szybko to zrobimy. Tu jest rana spuchnięta. Tutaj tak samo. Tutaj trzeba tak, tutaj trzeba tak. I teraz trzeba tym laserem, laserem, tu laserem przeciągnąć.
Teraz wacikiem wszędzie, żeby wszystko działało. To jest naprawdę... Co to jest za substancja, że to usuwa rany, to ja nie wiem, to się zastanawiam, ale trudno. Dobra, tutaj musimy jeszcze jej rozciąć tam. Naprawdę nie mam dźwięku i nie wiem, od czego to jest kwestia, no ale trudno. Dobra, wyciągnijmy to gówno z ran. Co to w ogóle jest? To mi się tak kojarzy jako takie... Kurde, ciężko to określić, ale patrzcie, w jaki sposób dziwny mają to na jelicie te rzeczy. O Boże, co ty robiłaś? Szkło żarłaś, czy jak? To jest jakaś nowa dieta? Żryj talerze zamiast jedzenia? Ja pierdziule, a może jest taka ten, że jedzenie się skończyło i talerze zaczęli wpierdzielać, a wiadomo? Chociaż czekaj, w jakim ty jesteś wieku? 16. To nie, jeszcze nie jesteś studentem, żeby ci żarcia brakowało. To nie pasuje, kurde. Ale naprawdę tak kminie, o co tu chodzi? Dlaczego takie dziwne rany tutaj dostaję? No, zasklep to i teraz tak. O, pięknie, świetnie. Dobra, jeszcze tu, co ci tu zostało? Boże, to trzeba wyciągnąć, weź to wyciągnij. Jakie to ohydne. Niby to jest nic takiego, ale jednak tak jakoś działa to dziwnie na człowieka, nie? Tak jak się na to patrzy, takie żółte, takie ugh. Ale no dobra, nie, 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 teraz laser. Tutaj, tutaj i teraz wacikiem, tak? Ale jestem świetnym chirurgiem, normalnie. Ja nie muszę kończyć studiów medycznych, żeby już... Jak zobaczą, jak ja gram w tą grę, nie? Pokażę im, ty zobacz, jak ja gram w tą grę, to normalnie z miejsca dyplom doktora dostanę, profesora, każdy. Doktor nadzwyczajny będzie demon, tak. I będzie robił operację, widział raz w grze, jak to się robi i będzie rany oczyszczał, tak. Mamy kolejnych pacjentów, doktorze, oto Artur ma 18 lat i wpadł na szklane drzwi na patio. Co za debil! Okej, koleś, co ci muszę? Ma kilka ran, w których tkwią odłamki szkła.
O, zabierzmy go szybko do sali operacyjnej. Siostro basen, pomóżmy mu. O Matko Boska, to trzeba wyciągnąć, weź to.
Okej, no fuck! A tu muszę to wrzucić, dobra, jasne. Dobra, wiem, rozumiem, to trzeba wyciągnąć. Tak. Tak. I tak, dobra, pistoletem teraz tak. To, tak.
Teraz to trzeba, o.
Nie mam pojęcia naprawdę, dlaczego nie ma teraz dźwięku w tej grze, ale najwyżej podłożę jakąś muzykę, trudno. To trzeba zmrozić trochę. O, jest dobrze. Jest pięknie, tutaj co? O rety, zakażona rana zaczęła się zrastać. Musisz nakłuć ją skalpelem, doktorze.
O, ble.
Ohydne, ohydne, ohydne. Ale trudno. To wyciągnij to, to wyciągnij to. Nie chowaj mi tej tacki, będzie potrzebna. Teraz to weź, tak? Ale ja jestem szybki, patrzcie, coraz szybciej operację robię.
Mam taką wydajność jak na chińskiej tej.
Jak na chińskim taśmociągu mają Chińczycy, co buty sklejają, to ja mam taką wydajność tylko z pacjentami. Co pacjent podjedzie, to jest...
O, mam z powrotem dźwięk! Jest z powrotem dźwięk! Jej, cieszymy się! Jest dźwięk, czyli wszystko wraca do żywych. Być może sytuacja była tak krytyczna, że nawet dźwięk mi wyłączyli, żebym się skupił. Ale teraz już wszystko działa. Tak, tak. I wacikiem. Ale będziesz miał rany. No nie będziesz miał, bo to wszystko znika, nie? Nie mam pojęcia, jak to działa, ale no jakoś to działa, chłopie, no.
Co ci poradzę? O Jezu.
To trzeba rozciąć. Czekaj, to trzeba wyjąć. W sercu masz, kurna, odłamki szkła. Jakim cudem ty jeszcze żyjesz w ogóle, chłopie? Co ty? Jak ty na te drzwi wpadłeś? Co to za drzwi były? Wpadł! Patrzcie, laserem mu po sercu jeżdżę. I wpadł na drzwi. Wpadł, kuźwa, na drzwi szklane. I w sercu ma odłamki szkła. To brzmi jak jakaś, nie wiem, historia z horroru. Chłopie, ogarnij, co się dzieje. Tutaj też coś masz? Jezu, i tutaj też szkło. Wszędzie szkło ma. Naprawdę on jeszcze oddycha? On jeszcze żyje? Przy takim pacjencie to ja bym już testament spisywał. Ludzie złoci, co tu się odpiernicza? Toć to jest jakaś nie... To jest... What the hell? Nie, ta gra naprawdę odbija to, co w rzeczywistości się dzieje, wiecie. Codziennie są tacy pacjenci, którzy właśnie... Którzy wpadli na drzwi szklane w patio i mają odłamki, kuźwa, szkła w sercu. God damn it. Dobra, to teraz wyciągnij.
Ale to operacja długa i ja cię sunę.
Dobra. No. Okej. Tutaj tak, tak. Tutaj loda, loda, damy loda. Dzielny pacjent loda dostał. Albo mu zrobili loda. Takiego tego kręconego świderka mu zrobili. Wyszedł ze szpitala i tam takie bycie było. No ty! Mogę wiedzieć, co się dzieje? Ty, chyba za szybko to robię. Chyba za szybko to robię, bo teraz już szkło mi nie chce ten wyleźć. Patrz. Przeciąga mi nic. Umrze! Umrze! No nie działa mi. Dobra, koleś, umieraj! No miał odłamek, kuźwa, w sercu. Jak niby mógł przeżyć? Zastanów się, laska. W jaki sposób mógł w ogóle... Powoli, powoli. Dobra, teraz działa. Okej, czyli jak wyjmuję te odłamki szkła, to muszę to robić powoli, bo gra się zawiesza, nie? To nie jest kwestia, że coś, tylko po prostu nie mogę tego robić aż tak szybko, bo aż pacjent jest pod wrażeniem i wszyscy są pod wrażeniem i to gra wypieprza z nadmiaru emocji i to tak nie może być, więc... Dobra, teraz robimy tak, wszystko ok, wszystko działa, teraz już będę wiedział, Zrobione! Jej! Będziesz żył! Wtedy umarłeś, a teraz żyjesz, koleś. Dzięki. Fajnie działa. Spoko, rekord, idealnie. Mamy ostatniego pacjenta. Ostatni pacjent na dzisiaj, doktorze. Ma na imię Markus.
Może trudno w to uwierzyć, ale brał udział w mistrzostwach jedzenia pizzy.
A ta koszulka to przypadkiem jest, tak?
Super.
A ile ma lat? A, nie ma lat. On po prostu jest. To, że ma imię, to już jest cud. Jego stan ogólny się pogarsza i potrzebuje operacji żołądka. Trzeba również usunąć część tkanki tłuszczowej. Jesteś na tyle grubą dupą, że trzeba ci teraz będzie usuwać operacyjnie tłuszcz. Super. Oj, ma spore złogi tłuszczowe. Użyj narzędzi do odsysania, aby się ich pozbyć. Właśnie tak, doktorze. Usuń wszystkie... Dobra, znowu się dźwięk wywalił. Jasne, rozumiem. Spoko, ta gra jest ogólnie trochę dziwna, bo cały czas jakieś dziwne tam rzeczy się robią. A, czyli wystarczy, jeśli jesteś gruby i paskudny, to wystarczy tylko otworzyć sobie brzuch, wcisnąć tam rurkę od odkurzacza, wyciągnąć cały ten tłuszcz, już jesteś chudy. Ta gra naprawdę ma walory edukacyjne. Co prawda urywa jej się dźwięk, ale spoko, no można się z niej dużo nauczyć. Co my tutaj mamy? O, też można. No patrzcie, przecież to zawsze, no to musi podziałać, to zawsze, no to o, na pewno tak to się robi, tak to się robi. Odsysa się tłuszcz w ten sposób, zawsze. W każdym szpitalu, w każdym jakaś ta, wiesz, jakaś operacja, zawsze tak to się robi, tak jakbyś nie wiedział, lekarz zawsze w taki sam sposób to robi, właśnie zawsze tak. Nie żeby coś, zawsze w taki sposób, nie niewinny.
Dobra.
O. A operację ryja mu nie trzeba zrobić? Mogę się tym zająć. Może nie wyjść, ale no można spróbować. Też coś? Otwórz. Teraz pora na coś trudniejszego. Zrób nacięcie skalpelem wzdłuż przerywanej linii.
O nie.
Muszę mu cały żołądek wykroić.
O ja. Dobre.
Ten organ jest wycięty. Podnieś go szczypcami. <laughs> Świetnie, no. Oto organ do przeszczepu. Umieść go dokładnie. A, do przeszczepu. Myślałem, że cały żołądek muszę mu wyrwać po prostu, żeby... <laughs>
Nie będziesz już żarł grubasie pizzy, nie ma żołądka.
I teraz tylko wiecie, zje pajdę chleba, koniec najedzony. <laughs> Świetnie, po prostu idealnie. Dobra. To by było na tyle, jeśli chodzi o tą grę. Cholernie pocieszna, ciekawa gra. Co prawda, dziwnie to działa, bo nie ma dźwięku w niej, ale... Raz jest dźwięk, raz nie ma, a moje umiejętności lekarskie były tak prześwietne, że po prostu jak zrobiłem wszystko za szybko, to gra aż pod wrażeniem się zawieszała, więc... Jest fajnie! Link macie w opisie do gry, jakbyście chcieli pograć. Na ten odcinek to wszystko. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na mojego Facebooka, gdzieś tam, którego macie w opisie. Zapraszam do innych filmików i
na razie!